Cześć wszystkim! Nie chcę Was martwić, ale mamy połowę wakacji, a to oznacza finał konfrontacji kurierskiej. Dla przypomnienia, dwie poprzednie rundy wygrały firmy Pocztex i DHL. I to właśnie one zmierzą się w dzisiejszym finale. Zapraszam! Aby nieco utrudnić życie naszym kurierom, paczki wysłałem do dalekiego kraju. Do kraju kwitnącej wiśni, a konkretnie do mieszkającego tam Krzysztofa Gonciarza. Zobaczcie, jak to było. Paczuszki wędrują do Japonii. A ponieważ wędrują do Japonii, to ich adresatem może być tylko jedna osoba.
Dziaba, dziaba, dziaba.
Co jest zawartością paczuszek? Znana Wam już aquabroń i znana Wam już taśma The Flex Tape. Kolejny film kręcony w kilkudziesięciostopniowym upale, ale z mojego wieloletniego doświadczenia wynika, że właśnie w takich upałach wychodzą najciekawsze filmy. Ja nie wiem dlaczego. Właśnie podjechałem pod firmę DHL. Musiałem się telepać naprawdę daleko za Poznań, kilkanaście kilometrów. I za to duży minus, za dostępność punktu, w którym mogę nadać zagraniczną przesyłkę. Minus jeden punkt. No zobaczymy, jak będzie się prezentować kwestia ceny, obsługi i w ogóle całokształtu. Za chwilę idę. Jestem na miejscu. Pan właśnie poszedł sprawdzić, czy taśma Flex Tape nie należy do materiałów niebezpiecznych. A ja nagrywam w jego biurze. Mam nadzieję, że <laughs> nikt za to pracy nie straci. Uff. Sprawa właśnie przed chwilą została załatwiona. <laughs> Trwało to dosyć długo, bo dobre pół godziny. Tutaj mam fakturę. Zapłaciłem 210 zł za nadanie paczki do Krzysia Gonciarza. Nie wiem, czy to dużo. Dowiem się, czy to dużo, dopiero kiedy wyślę drugą paczkę. <laughs> Myślę, że nie dużo. W porównaniu z cenami polskimi, w sensie wysyłki paczki na terenie Polski, no to myślę, że 210 zł za Japonię to niedużo. Obsługa miła, sprawna, pomocna. Młode chłopaki, mam wrażenie, że mnie poznali. Ale to dobrze, jeżeli mnie poznali i na przykład powiedzą: panie kierowniku, AdBuster właśnie nadał paczkę, musimy zrobić wszystko, żeby doszła pierwsza, to tylko dobrze dla nich, prawda? I jeżeli na Poczcie Polskiej na przykład by mnie nie poznali, a w DHL-u by mnie poznali i zrobili wszystko, żeby <laughs> doszli pierwsi, no to ja już tutaj nie ingeruję w to. Jeżeli mają młodych, fajnych ludzi w obsłudze, To tylko dobrze dla nich. Dobra, pierwsza paczka nadana, 210 zł. Ja lecę na pocztę nadać paczkę numer 2. Do zobaczenia pod pocztą. A to już znana nam wszystkim Poczta Polska. Na pierwszy rzut oka widać, że zmęczona życiem. Za chwilę dowiem się, jakie są widoki w ogóle na wysłanie paczki zagranicznej Pocztexem, ale myślę, że widoki są żadne, bo Pocztex operuje tylko na terenie kraju. Tak mi się wydaje na 99%. Więc odpowiedzialność za tą paczkę zrzucam na Pocztę Polską, bo Pocztex to i tak kurier Poczty Polskiej, więc w zasadzie ten sam operator, ta sama flota, ten sam zarząd, ci sami ludzie. Idę zobaczyć, jak obsługa, jak cena i jak wszystko inne. Nie, jednak nie, słuchajcie, jednak nie. Po prostu nadałem Pocztexem, pani powiedziała, że no tak, tak, jak najbardziej, Pocztex. Zapłaciłem 194 zł i 34 grosze. Czyli prawie dwie dychy, no 15 zł taniej niż w DHL-u, czyli plus dla Pocztexa. No i plus dla Pocztexa za to, że dostępność placówek jest przeogromna, nie trzeba nigdzie jeździć. Ale co będzie dalej? No, to się dowiemy już wkrótce. Paczuszki poszły, poleciały, a która będzie pierwsza, sam jestem ciekaw. Do zobaczenia za parę dni. No właśnie, tak to było. Jak widzieliście, nie było ani łatwo, ani tanio. Tak więc proszę o łapki w górę pod filmem, może zwróci mi się z wyświetleń. A teraz pora zadzwonić do Krzysia i sprawdzić, która paczka przyszła pierwsza. A może inaczej, która w ogóle przyszła. Ja już wiem. Teraz pora, żebyście dowiedzieli się wy. Zapraszam do telefonu. Może dlatego, że jest teraz u niego druga w nocy. Wtorek, druga w nocy. Może dlatego nie odebrał. Zróbmy tak, nie będziemy go męczyć. Ja mam tutaj rozmowę z nim na Messengerze i za chwilę Wam tą rozmowę pokażę. Pokażę Wam, w którym momencie wysłał mi wiadomość, że doszła paczka. Chodźcie na chwilę. No, jak widzicie, mamy tutaj otwartą kartę Messengera. Wiadomość jest z 24 lipca, czyli 5 dni po tym, jak wysłałem paczki. Krzysztof Gonciarz. 24 lipca, Krzysztof Gonciarz pisze. Przyszła paczka. Co przyszło jako pierwsze? No co przyszło jako pierwsze?
Co w ogóle przyszło? Bo to była jedyna wiadomość, jaką dostałem, że przyszła paczka. Wiadomości o drugiej paczce nie dostałem. A więc która paczka przyszła jako jedyna? No właśnie, która paczka przyszła pierwsza i co to tak naprawdę oznacza? Czy rzeczywiście paczka, która przyszła pierwsza, mogłaby zwyciężyć finał konfrontacji kurierskiej, skoro liczba punktów, z których można nadać przesyłkę Pocztexem, jest miażdżąco większa niż w przypadku firmy DHL. I teraz tak, liczba punktów jest większa, obsługa była szybsza, a nadanie paczki było tańsze. I to nabija punkty Pocztexowi. To całkiem spore punkty. No właśnie, zajrzyjmy jeszcze raz do Messengera i potem zastanowimy się, kto wygrał. Jak już mówiłem, 24 lipca, czyli 5 dni po wysyłce, dostałem od Krzysia wiadomość. Przyszła paczka, co mam z nią zrobić? No właśnie, czyli już wiemy, która paczka przyszła pierwsza i która w ogóle przyszła, bo paczka Pocztexu nie przyszła do dziś, a jest 31 lipca. Co z tym robimy? Gdyby Pocztex przyszedł nawet jako drugi, ale przyszedł następnego dnia albo nawet 2 dni później, to zastanowiłbym się, czy przypadkiem nie przyznać zwycięstwa Pocztexowi, z racji tego, że faktycznie nabił troszkę tych punktów na plus. No ale Pocztex nie przyszedł wcale. Paczki wysłane 19, mamy 31, 24 doszedł DHL, Pocztex nie przyszedł jeszcze wcale. No więc, cóż by powiedzieć, mamy zwycięzcę finałów konfrontacji kurierskiej. Czy wyłoniliśmy najlepszą firmę kurierską, z jakimi możemy mieć do czynienia w naszym kraju? No, dosyć ryzykowne stwierdzenie, bo jednak ta konfrontacja zależała od wielu, wielu czynników, może czasami losowych. Nie wiem, musiałbym to jakoś głębiej przeanalizować, a pewnie Wy sami sobie najlepiej to głęboko przeanalizujecie, bo jesteście w tym najlepsi, <laughs> już udowodniliście nieraz, <laughs> że głębokie analizy to domena właśnie Was, moich widzów. No i tyle. Finał konfrontacji kurierskiej dobiegł końca. Cieszę się z tego. Oczywiście z tego miejsca pragnę zaznaczyć, iż odcinek ani cała seria nie była sponsorowana przez żadną firmę kurierską. Ale z tego co wiem, w firmie DPD oglądali moje odcinki, oglądali moje konfrontacje kurierskie. A jeżeli w DPD oglądali, to być może w DHL-u też oglądali.
A jeżeli oglądali, to być może istnieje taka malutka szansa, że ktoś tam nadał specjalnego pędu mojej paczce. Paczki w DHL-u i w Pocztexie były nadane tym samym trybem, bez żadnych ekspresów, bez żadnych przyspieszeń. A jednak jest taki dosyć duży rozstrzał, jeśli chodzi o czas doręczenia. Czy ktoś tam coś zadziałał? Tego nie wiem, ale jeżeli ktoś by zadziałał, no to to by tylko dobrze o nich świadczyło, bo to znaczy, że są na czasie, oglądają i reagują. To chyba dobrze świadczy. No nie wiem, piszcie, co o tym sądzicie w komentarzach. Mamy zwycięzcę, wow! Finału konfrontacji kurierskiej. Dzięki za uwagę przez te 3 odcinki i do zobaczenia w kolejnych.
If there's something strange in a TV set, who you gonna watch? AdBuster.